Przez to, że odmówiłeś przyjęcia królewskiego tytułu, nikt nie chce mnie uznać za prawdziwego króla kosiarzy. Dlatego rozstrzygniemy raz na zawsze, który z nas jest autentycznym specjalistą.
Jeszcze z tobą nie skończyłem.
Bo, bo, bo!
Wychodzi na to, że będę musiał załatwić was obu naraz. Super cios kosiarza numer jeden. Poza meduzy! I co? Wyglądam jak meduza, prawda?
Nie jesteśmy pod wrażeniem! To, że masz nogi podobne do ryby, nie znaczy, że naprawdę jesteś rybą! Nie wpuścisz mnie w maliny.
O nie! Ryż zamienił cię w malinową rybę!
Mam cię!
A!
Lepiej nie zadzieraj z rybami!
Eee, nie dam się drugi raz wrobić!
Bez obaw, to nie będzie konieczne. Super cios kosiarza numer dwa. Przybieram pozę bankomatu. Proszę bardzo, wypłacajcie ile chcecie, ale już!
Eee, pieniądze!
Zostaw! On cię znowu podpuszcza!
Ja! Super cios kosiarza numer trzy. Magiczny napój. A teraz, królewno Śnieżko, zjedz to jabłko.
Jabłuszka!
Nie zmienił Dona w królewnę Śnieżkę, tylko w jakiegoś dziada!
A, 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 o,
Jak możesz namawiać starego człowieka, żeby zjadł zatrute jabłko?
Mylisz się! Jako wybitny specjalista stosuję w czasie walki specjalne fortele i nigdy bym go nie otruł!
To oznacza, że trucicielem jest ktoś inny.
A teraz w cyklu kryminalnych zagadek Bobobo przedstawiamy opowieść pod tytułem Jedno jabłko z rana zwali cię na kolana, czyli co robił Don Patch ze świecznikiem w kuchni.
Dziękuję za przybycie. Don Patch został otruty i sprawca znajduje się w tym pokoju. A są tu tylko dwie osoby, a ponieważ ja jestem niewinny, trucicielem jesteś ty. Jednak gdybyś też był niewinny, postarajmy się ściągnąć tu jak najszybciej więcej osób.
Kto mógł zrobić coś takiego?
Zawęziłem krąg podejrzanych do trzech osób: Bączka, Beauty i generała Galarety. A w związku z tym, że odcinek trwa tylko pół godziny, dla zaoszczędzenia czasu przyjmijmy, że sprawcą jest Galareta.
Ale ja jestem niewinny!
Kolejna zagadka rozwikłana. Spoczywaj w pokoju, Don. To był Don Patch!
On ciągle żyje!
Pyszności!
Okazuje się, że trucicielem był Don Patch!
Koniec.